Witam Was serdecznie na prezentacji wybranych elementów składowych Smart Home od marki Gosund. Na początku chciałem jednak zaznaczyć, że nie jest to w żaden sposób materiał sponsorowany. Ja z tych rzeczy korzystam już ponad dwa lata. Sponsorem dzisiejszego odcinka jestem ja. Próbowałem oczywiście dotrzeć do jakiegoś przedstawiciela, który mógłby mi podesłać coś więcej niż ja mam, żeby materiał był ciekawszy, żeby tych elementów było więcej. Niestety się nie udało. Może po tym filmie ktoś się odezwie, no to powstanie na przykład druga część. Ale przejdźmy do konkretów. Film zostanie podzielony na kilka rozdziałów, tak aby był porządek tego wszystkiego, więc jeśli interesuje Was konkretny jego fragment, możecie sobie na pasku wyciągnąć, kliknąć w interesujący temat i od razu zostaniecie przeniesieni w ten moment filmu. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak zainstalować i zalogować się do aplikacji. Później rozpakujemy sobie każdy z tych trzech sprzętów, sparujemy go z aplikacją, pokażę Wam, jak działa i jakie ma funkcje. A na samym końcu pokażę Wam moje konto, gdzie mam tego więcej, z czego ja korzystam, jakie automatyzacje sobie poustawiałem i w czym mi to pomaga. Zapraszam na materiał. Ponieważ materiał na temat naszego ekosystemu Smart Home Gosund wyszedł dość obszerny, postanowiłem podzielić ten materiał na pół. W pierwszej części dowiecie się, jak zalogować i jakie funkcje posiada aplikacja oraz przetestujemy nasze Smart Gniazdko S P sto jedenaście. Natomiast w drugiej części, która się ukaże już za tydzień, e, przyjrzymy się bliżej właśnie Smart żarówkom oraz naszej lampce nocnej. Zapraszam Was na materiał. W pierwszej kolejności, w przypadku oczywiście Androida, musimy się dostać do sklepu Play. E, aplikacja nazywa się Gosund. E, klikamy oczywiście zainstaluj. Aplikacja dostępna jak najbardziej na iOS-a tak samo. E, nie ma problemu jakby z jej e, instalacją. Nasza aplikacja została zainstalowana. Tak wygląda panel główny. Oczywiście musimy się tutaj zalogować. Ja pokażę Wam to na świeżym koncie, takim, które sobie w tym momencie założymy. Tak żebyście mieli podgląd, jak to wygląda właśnie na świeżo. Klikamy zapisz się. Tutaj oczywiście wybieramy naszą lokalizację, wpisujemy nasz adres e-mail, no i potwierdzamy. Konto zostało pomyślnie założone. Tak wygląda panel naszej aplikacji. E, Oczywiście pierwsze, co musimy zrobić, to zacząć dodawać swoje urządzenia. Czas otworzyć sobie każde z tych urządzeń, pokażę Wam, jakie ma funkcje i co potrafi. Zacznijmy od unboxingu i przedstawienia Wam pierwszego z naszych urządzeń, e, chyba najbardziej popularnego, czyli Smart Gniazdka. E, to jest oznaczenie S P sto jedenaście e, i jest to gniazdko, które otrzymuje maksymalne obciążenie trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt watów.
Można je rozróżnić po tym, że to z, z wyższym watażem, które ja mam, ma tutaj zieloną grafikę w środku. Jest jeszcze druga wersja, bodajże do dwóch czterystu chyba watów i wtedy ona tą grafikę ma kolorową. Warto o tym wiedzieć, jak chcecie sobie podłączyć, nie wiem, jakiś podgrzewacz do wody, piekarnik czy coś takiego, żeby wybrać właśnie tą wyższą wersję. Samo gniazdko jest naprawdę malutkich rozmiarów, bez problemu. W przedłużaczu zmieści nam się jedno koło drugiego. Nic tutaj nie wadzi, nie ma absolutnie takiego problemu. E, oczywiście obsługuje gniazdka z bolcem, co jest bardzo ważne. Tutaj mamy przycisk służący do parowania i do ręcznego wyłączania i włączania naszego gniazdka. E, tutaj oczywiście wkładamy naszą wtyczkę. E, to też jest tutaj uziemione, tylko jest to tak zwane uziemienie boczne. Nie mamy tutaj wystającego bolca, tylko właśnie mamy góra-dół. Możemy sobie wpiąć naszą wtyczkę w obie strony. Dobra, podłączmy sobie teraz nasze gniazdko, które za chwilę zacznie emitować kolory informujące nas o tym, jaki status aktualnie posiada. I przejdźmy do naszej aplikacji. Przejdźmy teraz do sparowania naszego gniazdka z aplikacją. W pierwszej kolejności wchodzimy na nasz dashboard i klikamy sobie plusik. Aplikacja wymaga od nas w tej chwili trzech rzeczy: włączonego modułu Bluetooth, włączonej lokalizacji i włączonego Wi-Fi. Te trzy rzeczy wymagane są tylko i wyłącznie do parowania urządzeń, nie są nam potrzebne cały czas, co jest niewątpliwym plusem działania całego systemu. Dobra, więc włączam sobie naszą lokalizację i włączam sobie Wi-Fi. Za chwileczkę nasze ustawienia się zaczytają i tutaj nam się zaznaczą nasze checkboxy. Tutaj w tej chwili nam się wyświetlają urządzenia, które mogą być w pobliżu, które mają włączony tryb parowania. Natomiast gdy nam się tutaj nie wyświetli nasze urządzenie automatycznie, bo moje już było używane, więc nie jest standardowo po włączeniu w trybie parowania, więc ja sobie muszę tutaj wejść w sekwencję dodaj ręcznie. I socket Wi-Fi, moje pierwsze gniazdko na samej górze. I tutaj w tej chwili musimy sobie wybrać sieć Wi-Fi. Wymagane jest od nas dwa przecinek cztery gigaherca, natomiast na piątce też działa. Testowałem to u siebie w domu, nie ma z tym problemu. Tutaj oczywiście wyświetla nam się sieć, z którą jesteśmy aktualnie połączeni i musimy udostępnić aplikacji hasło właśnie do tej sieci. Ja sobie to oczywiście wkleję. Pyk. I przechodzimy dalej. W tej chwili, jak wybraliśmy sobie, jakie urządzenia będziemy podłączać, to tutaj mamy dokładnie pokazane z obrazkami, z opisem po polsku, co mamy zrobić, aby nasze urządzenie zresetować. W tym przypadku włączamy zasilanie, czyli mam podłączone moje gniazdko pod prąd. Przytrzymujemy przycisk reset przez pięć sekund, zgodnie z instrukcją, aż zacznie migać szybko.
trzy, cztery, pięć. I w tej chwili moje gniazdko, nie wiem na ile to widać przez lampy, zaczęło szybko migać na niebiesko. Zaznaczam, potwierdzam szybkie mruganie i przechodzę dalej. I znaleź-, znaleziono, moje gniazdko nie nazywa się standardowo, bo już zostało to przeze mnie zmienione. Natomiast pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No tutaj akurat gdzieś w pokoju obok mamy jakiś czajnik, który nie jest sparowany z żadnym urządzeniem. Dlatego też mógłbym ewentualnie komuś zaparzyć wodę na herbatę. Wybieram sobie moje gniazdko. Tak jak mówię, jest już zmieniony tutaj logotyp. Mimo tego, że konto zostało przelogowane inne, to jakby ustawienia wszystkie trzymane są na naszym gniazdku, co jest niewątpliwym tutaj plusem. W tej chwili na dashboardzie widzicie nasze pierwsze urządzenie. Zostały już podzielone na pokoje, możemy sobie przypisać je do danego pokoju. Wejdźmy sobie teraz w nasze gniazdko, zobaczycie, co tutaj znajdziemy. Oczywiście pierwsze jego otwarcie aktualizuje nam się oprogramowanie w naszym gniazdku i jesteśmy już w konfiguracji naszego gniazdka. Tutaj po prawej stronie macie ołóweczek, dzięki czemu możecie właśnie zmienić przede wszystkim ikonkę, co macie na przykład podłączone do gniazdka. Ja miałem pod to gniazdko akurat właśnie wpięty komputer, dlatego taka, a nie inna ikonka. Możemy ją oczywiście zresetować, standardowo wyglądało to tak. Możemy sobie nazwać jak chcemy nasze gniazdko. Możemy sobie nazwać na przykład lampka nocna. Zapisujemy. I tutaj w lokalizacji możemy sobie ustalić, gdzie ona się znajduje. Powiedzmy, że jest to na przykład salon. Konfiguracja tutaj została zakończona. Tu mamy oczywiście również informację o naszym urządzeniu, adres I P, sygnał wysyłany Wi-Fi i tak dalej. I przechodzimy sobie ten. W tej chwili po zaktualizowaniu widzicie już, że mamy lampkę nocną z ikonką naszego tutaj gniazdka. I podłączmy sobie naszą lampeczkę. Wpinamy urządzenie do naszego gniazdka i w tej chwili na głównym ekranie macie wielki, duży przycisk, którym możemy sobie nasze gniazdko aktywować. Jak widzicie, zapaliła nam się ta właśnie lampka. Pozostałe informacje, jakie możemy sobie tutaj znaleźć, to na przykład timer. Możemy sobie ustawić harmonogram, o której godzinie, w który dzień, na przykład w poniedziałek o dziewiątej trzydzieści nasza lampka ma się włączać. Możemy nadać jakąś uwagę do naszej akcji. Możemy zaznaczyć, żeby wyświetliło nam się powiadomienie w momencie, kiedy nasza lampka się włączy i który status da-, ma się w danym momencie ustawić. Klikamy zapisz i nasza akcja poniedziałkowa jest już gotowa. Teraz możemy sobie dodać, że na przykład o dziewiątej trzydzieści jeden tylko raz ma się wyłączyć, co powinno za chwileczkę nastąpić.
I jak widzicie, nasza lampka w tej chwili zgasła. Następna opcja po timerze to mamy minutnik. Możemy sobie ustawić, że na przykład za pięć minut zmieni się status naszego gniazdka, czyli w tej chwili jak jest wyłączone, ustawimy sobie na pięć minut, klikniemy OK. Tu już mamy informację, że nasze urządzenie włączy się za pięć minut. Oczywiście, gdy włączymy je na przykład ręcznie i ustawimy sobie timer z powrotem, to w tej chwili status się zmienia na odwrotny, czyli nasze urządzenie się wyłączy. Ostatnia zakładeczka to Electric. Tutaj mamy zużycie prądu, jakie nasze gniazdko generuje, jakie mamy napięcie, ile wat w danym momencie ciągnie nasze urządzenie, które jest do tego podłączone. Ten pomiar często działa z opóźnieniem, w tej chwili widzicie wartości zerowe, ale zaraz na pewno nam się wczyta. To też Wam omówię dokładnie przy użyciu już mojej pełnej aplikacji. Pokażę Wam co i jak i do czego to wykorzystuję. Dobra, i to tak naprawdę wszystkie funkcje naszego gniazdka. E, oczywiście dla lepszego efektu możemy sobie zmienić naszą ikonę e, tak, żeby się zgadzała ona z, z tym, co mamy faktycznie. Więc zrobimy sobie zdjęcie naszej żarówy. Najlepiej sobie pobrać na przykład grafikę, jak wiecie, że wasza lampka jest z takiego czy innego sklepu. Pobrać sobie taką ładną grafikę, żeby to po prostu dobrze wyglądało w aplikacji. Tak jak to zobaczycie w moim przypadku i naprawdę to fajnie wygląda. Przecinamy sobie zdjęcie, klikamy zapisz i mamy już na naszym dashboardzie zdjęcie naszej lampeczki.
Natomiast w drugiej części, która się ukaże już za tydzień, e, przyjrzymy się bliżej właśnie smart żarówkom oraz naszej lampce nocnej.
Do zobaczenia.